It's a revolution.
Ja jestem Tomek, ze mną jest Kordian.
Witam.
Dzisiaj będą dwa sposoby na wkręcenie znajomych. Oglądajcie.
Witam wszystkich. Do mojego sposobu będą potrzebne. Będą potrzebne kwasek cytrynowy. Nie róbcie tego przy laptopie, tak jak my. I cukier. Zwykły cukier. I teraz do zwykłego cukru dosypujemy kwasku cytrynowego. My tego dużo nie damy, bo to już jest zrobione. Już była ta mieszanka tu. I mieszamy to starannie, żeby kwasek cytrynowy był wymieszany z tym. No. I teraz powiem wam, do czego to może służyć. To może służyć na przykład, jeżeli macie cukierniczkę, to wysypujecie z niej cukier i nasypujecie tego cukru. Na przykład na 1 kwietnia mama sobie robi herbatkę. Bum, kwaśna herbata. Co się dzieje? Idzie z rachunkiem, idzie zgłosić gwarancję herbaty, chociaż ona nie istnieje. Że dziwna herbata, że jakaś popsuta.
<laughs> Wyskakujecie z kwaskiem Prima Aprilis.
No, więc to by było na tyle w moim sposobie, ale oczywiście pamiętajcie, że możecie sobie to zjeść.
Kto lubi kwaśne oczywiście. Dajcie lajka.
Pewnie większość z was zna takie coś, że są takie rureczki plastikowe, a w środku jest cukier kwaśny wielosmakowy i to się tak zjada. To ma bardzo podobny smak. Jeżeli nie możecie tego kupić sobie w sklepie, <coughs> cukier się dławię, to możecie sobie zrobić. Widzimy się za chwilę w następnym sposobie.
W moim sposobie będzie potrzebny nam tylko komputer, koperta i drukarka, która jest tam.
Daleko.
Więc drukujemy sobie jakiś list, my już wydrukowaliśmy. Lotto.
Przeczytaj.
Witam w naszej kumulacji Lotto. Wygrał pan 10 milionów złotych, dajcie lajka. Nagrody proszę odebrać w ciągu tego tygodnia na najbliższym punkcie Lotto.
Wolniej.
Dyrektor główny Lotto, Marian Cygański. My tutaj walnęliśmy jakiś podpisik. I dziękujemy za udział w naszej kumulacji. Dobra, teraz pakujemy ten list. Jakoś go... Nie no, w drugą stronę.
Tutaj nasza firmowa koperta.
Jeszcze tak.
Sami je robiliśmy.
Mhm. Pakujemy, jeśli wejdzie. Wejdzie, dobra.
Adresujemy i wysyłamy.
No.
Oczywiście zaadresować możecie na niby i wydrukować sobie znaczek pocztowy. Zaadresować. Tam jakieś pierdoły napisać, co trzeba. No i wsadzić po prostu komuś do skrzynki.
Dobra. Cięcie.